Cześć, z tej strony Hughes z Radia Zagubieni. Jesteśmy w Santa Monica w hangarze. Wielki baner reklamowy. To samo z drugiej strony. Dlaczego jest tak jasno? Dlatego, że w hangarze jest bardzo ciemno. Wchodzimy do środka, zrobiłem sobie już zdjęcia z młodym Benem i z dziewczyną Jorge. Dzisiaj napis, że będą kręcić Lost Auction on Location, czyli to może w jakiś ekstra D V D będzie. Wchodzimy, wchodzimy. Tak szybko przejdę, bo oszczędzam kostkę na dużo, dużo materiału. Pierwszy kurczak. Słynny kurczak od Jorge.
All right, this ticket in my hand is for the Doctor Edgar Halifax. Oh, here we go.
Wielki, wielki obraz. Pamiętacie, przyznacie sobie, skąd to było. Aha.
All right, here we go. This is for the bobblehead.
Następne, co mamy?
Four six six two zero zero.
Pewnie od Sawyera coś.
Four six six two zero zero. If you have four six six two zero zero, come give it to me and I will give you something.
Wielka kolejka do tego, żeby sobie zrobić zdjęcie.
Free stuff.
osiemset piętnaście.
Or you can choose to keep the ticket.
Kawałka oczywiście.
Suitable for framing the shadow box. Four six six two zero zero.
Kawałek samolotu, tak jak było na planie.
Four six six two zero zero. Anybody have it? Scream, yell, wave your hands.
Idziemy dalej, będzie trochę ciemno.
Does somebody have it? I hear other people yelling. Yes. Come down that aisle over there where you don't have to trip over the thing, and you won yourself a prize, sir.
Pokażę wam wodę Dharmy. Mamy Dharmę. Mamy Oceanic wodę, Dharmę,
Congratulations. Four six six two zero zero. All right, next prize.
katalogi. Następne stanowisko, każdy się ubiera w fartuch. Pozwólcie, że pójdę z boku.
All right, uh, we're gonna give away another t-shirt. Four six six two four two.
Kawałek bunkra, można sobie zrobić zdjęcie przed komputerem. Później porobię.
Four six six two four two.
Licznik sto osiem.
Four six, not that. Four six six two four two.
Aukcja. Coś losują, nie wiem co. Mamy wózki.
Four six six two four two.
Żona lata.
If you have that, yell and scream.
Jest kurczak.
You have to know you're here.
Wielki ekran. Będzie czadowo. Kawałki bunkra z malowidłami. Miliony wody z drzewek. Nie widzicie tego, ale tysiące butelek wody. Dharma. Z tyłu wielkie plazmy, gdzie można oglądać, jak był kręcony szósty sezon, dodatki, wszystko z Blu-raya leci. Podobno trzydzieści dodatkowych godzin materiału. Mamy grę, scenę, cały nowy szósty sezon. A tu jest specjalna rzecz, specjalne światło, które ma nam pokazać ekstra dodatkowe zagadki z pudełka. Szósty sezon, scenę, bym dotknął, ale mnie pokrzyczą. Liz, Ann, zdjęcie, uciekamy dalej.
The show would have been
Przypominajcie sobie bunkra, Jack Bender namalował, jest cały obraz.
what it is. To shoot it here with all of the sort of incredible um, sense that this island brings to the show.
Następny telewizor i wszystko to, co jest na D V D szóstego sezonu, ekstra dodatki, trzydzieści godzin ekstra materiału.
A tu z drzewki wody może trochę lepiej będziecie widzieć. Wszystko Dharma.
That's unreal. Is that
Idziemy dalej.
There's, there's Shirley Bowman, young man from
Wchodzimy na sekcję z kostiumami. Wszystkie mundury pilotów.
throughout the day, and you have to watch me point to him because that's the only
To na pewno znacie. Koszulka Jorge.
you can get a photo op with young Ben. I'm sure he'll be glad to do that.
Juliet, kostiumy. Wszystkie mundury. Doktor Halliwell, Miles Security, Jean Security tam z tyłu.
So we're gonna give away a Lost Encyclopedia, one copy of the, the brand new Lost Encyclopedia, and the number is four six six.
Sukienki z ostatniego szóstego sezonu. Garnitury.
That's a theme today. four six six two five
Kurteczka Dharma doktora Halliwexa.
zero. Oh, that, see, that's the way you do it. We have somebody scream over there.
Tu są mundury, idziemy dalej. Tu się będę zaraz rejestrował, odebrać na aukcję mój numer.
Do we have a winner?
A, i to jest to, co lubicie. Van Dharmy.
So should we do the raffle? Is that what you're saying, Holly?
Tak wygląda Van Dharmy. Jest cały piękny, nowy, chyba ten ostatni.
Okay, there you go. Congratulations, winner. Holly, congratulations on winning. That's the first one we give away, the Lost Encyclopedia.
Zobaczymy, co jest z przodu.
Congratulations.
A z przodu napis. Ten, co był na górze.
Uh, I believe Vincent is somewhere here today.
Namaste, The Dharma Initiative. Tu można sobie robić zdjęcia z Rogerem. Można założyć sobie kostium Dharmy, jest jeden rozmiar. A Roger tak jak leżał, tak leży.
Okay, so what do we give away next? Remind me sheet here.
Jeszcze raz Van Dharmy.
Oh, we
Chyba trochę mam zoom przybliżony, ale...
I got
I'm sorry. Kogoś uderzyłem. Haha, tu coś dymi. Pewnie ktoś jakąś fajkę wodną odpalił, ale panowie i panie oczywiście, bunkier.
Give away another t-shirt. Sweetie, very sweet.
Tak się dymi z bunkra.
All right, for t-shirt, here we go. Maureen, Tammy,
Można sobie robić zdjęcia, oczywiście wszystko porobię później, ale jak na razie tylko chcę wam zrobić film. Tutaj jeszcze Ben, a tu bunkier. Można sobie porobić zdjęcia, też pewnie będzie miał na sprzedanie.
Four, six, six,
Obraz, znacie ten obraz.
four.
Tu są zdjęcia, tu są koszulki, a tu są wszystkie lalki, które do tej pory zostały wyprodukowane. Tu trochę rzeźb Jacka Bendera.
All right,
A tu mamy jaskinię.
And now,
W jaskini mamy bombę Jughead. Tak jest, oni tu nie chcą, żeby wybuchła. Tam wejście, tutaj wszystkie te z jaskini. A tu kto? Tu młody Ben robi sobie zdjęcia. Ja też sobie z nim zrobiłem. Fajnie, że ktoś się pojawił. Podejdę jeszcze naokoło. To jest chyba z szóstego sezonu wszystko to z jaskiń. Rzeźby Jacka Bendera, wejścia. Wielki Jughead, który jak przypominacie sobie mogłem skubnąć, bo byłem na... ale są na śmietniku. Później zdjęć porobię jeszcze troszeczkę. Autografy od młodego Bena. Chyba Daniel on się nazywa, ale nie pamiętam. Fajnie, że się ktoś pojawił. To mi się podoba. Jeszcze raz Jughead.
Teraz troszeczkę rzeczy, zdjęcie Dharmy, batoniki, no i wszystko to, co widzieliście. Krzyże, nie będę wam tego pokazywał, bo tego jest strasznie dużo. Różne gitary Charlie'ego, paszporty, noże, figurki z towarem, towar też jest. Dużo rzeczy Walta, pudełko na mleko, paszporty, zdjęcia, karty, list Sawyera, okulary, rakiety, komiks. To z szóstego sezonu, kawałki panuszki, Jacob pił. Tu dla miłośników Dharmy coś, puszki piwa. Jeszcze raz kubeczki, senet. Tu macie senet, tu macie whisky Dharmy. Z tej strony mamy troszeczkę rzeczy z krzeseł. Tu mamy troszeczkę z pokoju dwadzieścia trzy. Props, kamienie, pozytywka, pamiętacie, rozbiła się, mapy od Russo. Zobaczymy, co tu z przodu mamy jeszcze. Tu mamy zdjęcia Desmonda. Klucz, łabędzia, listy, bilety. Timiego pamiętacie, sobie Timmy przywiesił. To coś jest przykryte, pewnie jakaś tajemnica. No nie, to jest cały podobno dywanik Jacoba, no ale nie wiem, czy to jest prawda, czy nie. A może jest. Tu mamy jeszcze kostium Jacoba. Ups. Przewrócę wam. Tu jest kostium faceta w czerni.
Congratulations, sir. And we're giving away right now, we're gonna give away one more of these awesome Lost, sixth season and final season.
Tam będzie aukcja na dużym ekranie. Tu kostium faceta w czerni.
Yeah, Rick Rhodes is Rick Rhodes, who also worked on the project, is going to pick a number.
Get Lost Hawaii. Z nimi byłem na wycieczce we wszystkich miejscach Lost.
For another Lost Lure Your Choice
I to wszystko. Pierwszy dzień i drugi będzie to samo. Tu jeszcze expose, misiu. Wystarczy. Pozdrawiam. Jeszcze raz. Bawcie się dobrze i miłego oglądania. Prosto z Santa Monica z aukcji Lost.
Five.